Już po raz szesnasty w drugim liceum ogólnokształcącym w Nowym Sączu odbyły się debiuty, czyli wydarzenie artystyczne, które promuje uczniowskie talenty i to w wielu dziedzinach: malarstwie, rysunku, fotografii czy tańcu.
Impreza, która zawsze cieszy się dużym zainteresowaniem, w której nasza młodzież, zresztą wspaniała, cudowna, może pokazać swoje liczne talenty, swoje pasje, zainteresowania. Pokazują tutaj uczniowie swoje prace plastyczne, malarskie, rysunkowe, fotografie. Jest to impreza, w której również uczestniczą osoby tańczące. Uczestniczą nasi uczniowie, którzy tańczą w różnych klubach, różnych formacjach tanecznych. Będzie dzisiaj również rozstrzygnięcie konkursu fotograficznego, który się odbywa po raz czternasty w naszej szkole Perły Sądecczyzny, konkurs również międzyszkolny. Cieszy się wielkim powodzeniem.
Choć nazwa przeglądu artystycznego to debiuty, to dla wielu uczestników udział w nich debiutem nie jest, bo swoje prace prezentują już kolejny raz.
Ja się wystawiam jedynie z pracami malarskimi w tym roku. Nie jest to konkurs, ale po prostu wystawa. Tak jak reszta osób się tutaj właśnie możemy, mamy okazję się pokazać.
Wystawiłam w tym roku jedną pracę, tak raczej symbolicznie. Jest trochę inna od całej reszty, bo nie jest to praca malarska, jest, ani rysunkowa też nie. Jest to wyszyty obraz Davida Bowiego na płótnie.
Interesuję się bardzo tym malarstwem. Dzisiaj przedstawiam swoje prace po raz drugi i przede wszystkim są to prace węglem, jedna malarska też. I przedstawia ona martwą naturę w takich ładnych barwach, które mnie zainspirowały.
Dla wielu z nich malarstwo czy taniec to hobby, niektórzy z nich wiążą z nim swoją przyszłość. Jednak to, co ważne, to fakt, że w szkole jest miejsce na rozwijanie talentów.
Szkoła to nie tylko nauka, nie tylko wychowanie, ale właśnie rozwijanie swoich zainteresowań, pasji. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Wiemy przecież ze swojego doświadczenia, że zawsze jak mieliśmy jakieś swoje talenty ukryte, chcieliśmy je rozwijać. Pielęgnujemy to co roku i co roku mamy fafik, co roku mamy debiuty, co roku mamy przegląd form kabaretowych właśnie fafik, więc kładziemy duży nacisk na to.
To naprawdę jest, myślę, duża szansa dla wielu osób, żeby pokazać się, pokazać swoje umiejętności, jakie mają osiągnięcia i też sama forma debiutów taneczna uważam, że naprawdę wiele wnosi do naszej społeczności szkolnej, no i to jest świetna rozrywka dla uczniów.
To właśnie jest bardzo rozwijające i y, jestem wdzięczna, że mamy takie możliwości.
Rysowanie to jest naprawdę moja pasja. Może malowanie farbami trochę mniej, bardziej lepiej czuję się w rysunku i, i też cieszę się, że mamy takie możliwości, aby rozwijać te swoje pasje, tak jak rysowanie.
W tamtym roku także wystawialiśmy pracę. W tym roku wystawiałem e, dwie prace artystyczne. Według mnie jest to fajny pomysł, bo możemy się pokazać tak jakby. No i ten pierwszy krok jakoś zrobić przez to.
A cała impreza w dwójce jest niesamowita i daje pole do pokazania swoich umiejętności, swoich pasji i też poznania ludzi, którzy może będą podzielać nasze pasje, znaleźć znajomych, znaleźć kogoś, z kim możemy rozmawiać na wspólne tematy, więc naprawdę warto.
A z roku na rok przybywa uczniów, którzy biorą udział w organizowanych w drugim liceum ogólnokształcącym debiutach.